Proszę nam powiedzieć, jak to się wszystko zaczęło. W ubiegłym tygodniu obchodziliśmy Tydzień Rodzicielstwa Zastępczego. To jest niestety takie coraz mniej, coraz mniej popularna forma zajmowania się dziećmi przysposobionymi czy, czy dziećmi, które potrzebują opieki przez chwilę bądź dłuższą chwilę. Jak u Państwa się to wszystko zaczęło? Bo chyba blisko trzydzieści lat Państwo się zajmujecie dziećmi.
Ponad trzydzieści lat temu. Zaczęło się, jak byłam w liceum. Wtedy Marek Kotański zaczynał Monar. Chciałam najpierw pracować w Monarze, ale stwierdziłam profilaktyka przede wszystkim i poznałam panią, która w Sączu prowadziła rodzinny dom dziecka. Już pani nie żyje, pani Władzia Gwiazdoń. I zaczęłam odwiedzać, dowiadywać się, jak to wszystko wygląda. I stwierdziłam, że to jest chyba moja droga życiowa. Potem znalazłam narzeczonego, obecnego męża. On powiedział okej i no i tak się zaczęło. Taki był pomysł.
A te, pier- A te pierwsze dzieci, które do Państwa przybyły?
Pierwsze dzieci to były dzieci, które przybyły jako mm, taka, tworzyliśmy rodzinę tak zwaną pomocową. To były dzieci w Rytrze w domu dziecka. Tam dzieci wyjeżdżały na wakacje, dom był zamykany. No i został chłopiec, który nie miał gdzie jechać. Miał wtedy siedem lat. I kolega, który tam był takim wolontariuszem, mówi, że wiesz, że jest taki chłopak, może byś go wzięła na wakacje. Ja byłam wtedy po trzeciej liceum. Więc ja mówię, okej, wsiadłam w malucha, jedziemy do tego Rytra, dojeżdżamy. On tak, wiesz, on ma brata bliźniaka. Ja mówię, no i co? No to też go biorę. On się wystraszył, że nie wezmę tej dwójki, więc wzięliśmy tą dwójkę i tak przez kilka lat byliśmy taką rodziną zaprzyjaźnioną dla nich. Braliśmy ich na ferie, wakacje, święta. I jak dopiero skończyłam studia, wyszłam za mąż, założyliśmy rodzinę, zamieszkaliśmy tutaj na Zyndrama. Wzięliśmy jako rodzina zastępcza na początku, a potem już przyszli do rodzinnego domu dziecka.
Czy Państwa biologiczne dzieci były pierwsze, czy odwrotnie?
Nie, najpierw był Józek z Karolem. Mówimy, że taki trzydzieści lat temu byliśmy nowoczesnym małżeństwem, bo nasze dzieci były na naszym ślubie. I to już dość duże wtedy. Więc oni byli najpierw, a nasze dzieci biologiczne pojawiały się w międzyczasie.
I wtedy też dochodziły, rozumiem, dzieci kolejne, tak?
Tak, kolejni.
Jak to funkcjonuje, gdyby Pani mogła tak technicznie opowiedzieć, czy to się ktoś zgłasza do Państwa na przykład, że dziecko potrzebuje pomocy, jest zabierane z rodziny?
No, tak, Jakby stroną kierowania dzieci zajmuje się z jednej strony M O P S i z drugiej strony Ośrodek Wsparcia i Terapii Rodzin. Te dwie jakby jednostki jakby znajdują, do nich zgłaszane są problemy, że dziecko musi być zabrane z domu. Oni dobierają rodzinę do dziecka i wtedy takie dziecko skierowane do nas.
Ile tych dzieci się przewinęło przez Państwa ręce?
czterdzieści sześć mniej więcej.
Te najstarsze i te najmłodsze to dziś?
Naj-, najstarsze mają czterdzieści trzy, to właśnie ci chłopcy, a najmłodszy ma dwa i pół roku.
I rozumiem, że są też wnuki.
I jest trzydzieści ośmioro wnucząt i właśnie też odwiedzają, są akurat, bo przyjechali na Dzień Matki. Kontakt mamy prawie ze wszystkimi stały, także taką tworzymy jedną wielką rodzinę.
Ja wiem, że zawód matka to jest chyba najtrudniejszy zawód na świecie, ale co w wychowywaniu dzieci takiej ilości, ja nawet nie wspominam o tym, że to są dzieci własne, biologiczne i dzieci, które potrzebują opieki z różnych potrzeb, jest najtrudniejsze?
Czasami brak czasu, a czasami brak cierpliwości. Jeżeli jest cierpliwość i czas, to wtedy wszystko można spokojnie, bez większych jakichś tam tarć, y, sobie poukładać. Czasami ten czas goni, bo właśnie ktoś musi gdzieś jechać, a komuś się coś cały czas zawieźć do szpitala, w tym czasie trzeba zrobić obiad, więc to, to czasami bywa trudne, ale jeżeli ten czas się wygospodaruje i cierpliwość jest, to reszta jest.
Były też na pewno dzieci z, po różnych przejściach, dzieci z trudnościami. Tak. I tutaj rozumiem też trzeba jakimiś zdolnościami psychologicznymi, pedagogicznymi się wykazać.
Tak, więc no jedno to troszkę już tego doświadczenia na szczęście mamy, ale są też takie przypadki, gdzie korzystamy ze s-, wsparcia pozadomowego, czyli właśnie O W I D daje nam taką pomoc psychologiczną. Te dzieci, które potrzebują takiej już bardzo specjalistycznej pomocy, mogą liczyć tam na terapię.
A wie pani o tym, że mówi się o państwu, że jesteście taką rodziną do zadań specjalnych, że takie dzieci, które nikt...
siedemnaście plus, <laughs> tak przeważnie. To znaczy wiek dziecka siedemnaście plus to są dzieci, które do nas trafiają. Dzieci w rodzinach biologicznych i w rodzinach zastępczych w wieku dojrzewania zaczynają stwarzać problemy. Czasami opiekunowie sobie z nimi nie radzą. Znaczy, jak ktoś sobie postawi za, za wysoką poprzeczkę, no to wtedy jest jeszcze taki bardzo, że tak powiem, odtąd dotąd, to czasami dochodzi do problemu, bo dziecko tak, w takim wieku zaczyna, powiedzmy, no, stawiać na swoim, o, tak może to nazwijmy. I trzeba, to jest taka zasada, krok do przodu, krok do tyłu. I jakoś Bogu dzięki nam się udaje z tą młodzieżą dogadywać, ale niektóre rodziny po prostu mówią dość, bo, bo już nie mogą. I wtedy takie dziecko trafia do nas. I przyjmujemy nawet, że tak powiem, w momencie dwa miesiące do osiemnastki też się, też się da coś zrobić jeszcze.
A one później, kiedy mają osiemnaście lat, bezwzględnie od państwa odchodzą?
One od nas nie odchodzą, chyba że chcą. Są takie przypadki, ale chyba nawet Nawet nie kojarzę, żeby było tak, że ktoś kończy osiemnaście lat i się wyprowadza. Mogą być zgodnie z przepisami do ukończenia dwudziestego szóstego roku życia, jeżeli się uczą. I często to jest tak, że rok, dwa lata jeszcze jakieś studium policealne, czy licencjat, czy jakieś tam kursy. Jak dziecko czuje, że jest gotowe, że może stanąć na własne nogi, wtedy się usamodzielnia.
Czego Państwu życzyć?
Zdrowia i cierpliwości i siły, <laughs> i nic więcej.
Do tego życzymy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Pana żona przed chwilą w wywiadzie powiedziała, że to było jej marzenie, odkąd pamięta, żeby zostać rodziną zastępczą, taki pomysł na życie. I kiedy spotkała pana jako narzeczonego, najpierw później jako męża, pan powiedział, nie ma sprawy. Rzeczywiście to tak było?
Tak było dokładnie. Poznaliśmy się w wieku maturalnym, w roku maturalnym mojej żony i ona już wtedy, jeszcze przed maturą, jeszcze przed studiami mówiła, że, że chce kiedyś, kiedyś założyć rodzinny dom dziecka. I przez pięć lat naszego narzeczeństwa przygotowywaliśmy się do tego. Ona studiując, ja pracowałem w Państwowym Domu Dziecka, najpierw w Rytrze, potem w Nowym Sączu. Mieliśmy <clears throat> zaprzyjaźnionych chłopców, takich, których braliśmy z Domu Dziecka w Rytrze na, na wakacje, na święta. I dzięki temu mogliśmy stwierdzić, czy, czy się do tego nadajemy, czy podołamy.
A nie zdziwiło pana takie marzenie takiej przecież bardzo młodej dziewczyny?
I znaczy my wychodzimy <clears throat> z kręgów kościelnych, to znaczy oazowych, i tam uformowani w pewien sposób na, na, na ludzi i na, na czynienie dobra, to, to jakby to powiedzieć, <laughs> pewnie to też był jeden z rzeczy, dla których się zakochałem w mojej żonie, prawda? <laughs> I podejście do ludzi, do świata, do, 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 do dobroci w ogóle.
Są takie trudne momenty na pewno, bo to w każdej rodzinie są. Pamięta pan takie momenty, czy były w ogóle takie momenty, kiedy pomyślał sobie pan, nie dam rady?
To znaczy naj, <clears throat> naj, takimi trudnymi momentami w naszym, naszej pracy i w naszym życiu to są rzeczy, na które nie mamy wpływu. To znaczy na przykład choroba dziecka, która w dwóch przypadkach skończyła się śmiercią. Chłopak, jeden z naszych chłopców zachorował na białaczkę i, i zmarł. Rzeczy takie, o których dzieciom marz, marzą, w sensie takiego bliskiego kontaktu ze swoimi rodzicami biologicznymi. Nieraz to są, to są momenty, kiedy nie potrafimy jakby tam zaradzić i, i nie mamy takiej sprawczej mocy, żeby, czy czarodziejskiej różdżki, która by to mogła w jakiś sposób im, im ulżyć, ale robimy wszystko, żeby, żeby to nasze wspólne życie potem jakby zamieniło się w pozytywne, pozytywne, pozytywną ich drogę, tak? Da, da, dalszą drogę, bo jak się tylko dzieci odważą na to, żeby się otworzyć w naszym kierunku, to mogą mieć, i tak się dzieje w większości przypadków, dwa domy, tak? Swój dom biologiczny i nasz dom, z którym się też identyfikują, w którym przeżyły czasem szmat czasu i, i też się przyzwyczaiły i, i, i ta ich równowaga nam się najbardziej podoba, że potrafią zrównoważyć to <clears throat> w swoim życiu.
Chyba się to udaje, jeżeli te dzieci do Państwa wracają ze swoimi dziećmi na przykład.
Dokładnie, to, to jest te, te efekty tej naszej wierności, czy zasadom, czy rzeczom, które, które wpajaliśmy i dzieciom, i tej konsekwencji, którą zawsze trzymaliśmy się. Wierności kiedyś mówiliśmy do nich, że będziemy z nimi, jak tylko będą tego chciały, do, do końca, do końca życia, <laughs> do końca świata. I one widzą to po czasie, tak? Bo trzeba jednak zjeść trochę soli <laughs> razem, przeżyć i muszą tego doświadczyć, że rzeczywiście nie żartowaliśmy, że mówimy, że pamiętamy o nich, a oni potem nam to super oddają, w sensie dzwonią. No teraz jest okazja, Dzień Matki, więc telefony się urywały i wczoraj, i dzisiaj, i kwiaty, i prezenty, i, i z Polski, i z zagranicy, także jest super.
Jesteście Państwo już tutaj też, żonie o tym mówiłam, nazywani, zresztą wiecie Państwo o tym, rodziną do zadań specjalnych. Do trudnych przypadków.
Tych przypadków. Tak trochę to traktujemy. Mamy część dzieci, które mm, ktoś inny nie mógł sobie z nimi poradzić, tak? Staramy się być odważni, w sensie nie wybierać, tak? Nie, nie. Raz chyba odmówiliśmy przyjęcia jednego dziecka, ponieważ baliśmy się kumulowania problemów. Mieliśmy podobny przypadek i, i ta kolejna dziewczyna, która miała trafić, <clears throat> jakby baliśmy się, że, że ten, to był tylko jeden raz, tak? A tak generalnie, jeżeli ktoś mm, proponuje nam dziecko, y, to jakby no bierzemy go z całym, z całym inwentarzem i jego kłopotami życiowymi. Dużo pomaga <clears throat> nam w pracy to, co już jest w domu. W sensie te dzieci, które już są, yy, ponieważ one już tak pomagają z samym, nie wiem, codziennością swoją, tak? W logistyce, <laughs> ale taką codziennością, że jak wchodzi ktoś nowy, to tak jakby teoretycznie musi wejść w ten sam krąg i nie musi eksperymentować, nie musi szukać, bo po prostu u nas już y, y, tak jest. I, i to też robi dużą, dużą robotę, czyli moje, nasze dzieci, nie musimy my wkładać dużej dozy pracy w to, bo nasze dzieci y, robią połowę roboty za nas.
Ile dziś ma najstarszy wychowanek i najmłodszy dziś obecnie w tej chwili przebywający w domu?
W, tu w domu, tak? dwadzieścia dwa chyba Najstarsza dziewczyna i dwa i pół roku mamy takiego chłopczyka dwuipółletniego.
Jakby pan mógł zachęcić to rodzicielstwo zastępcze, no brzydko powiem, ale ono umiera. Tak na dobrą sprawę ludzie nie chcą mieć swoich dzieci, co dopiero mówiąc o tych dzieciach, które potrzebują pomocy, są dziećmi obcymi. Co powinno się zrobić, żeby zachęcić ludzi do tego, żeby pomagali innym?
I są małe przebłyski nadziei, ponieważ w tej chwili już dwie rodziny są takie przygotowywane, ale długo nie, nic się nie działo w tym temacie. Nie było nowych rodzin. Rzeczywiście te, ta ekipa tych, tych, tych rodzin zastępczych, którą się w Sączu trzymamy, ciągle, ciągle była ta, ta sama. Teraz się pojawiła mała nadzieja, ale generalnie też tak boimy się, że no, współczesny świat jakby nie namawia <laughs> i ta filozofia współczesnego świata do, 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 do tego, żeby, żeby się otworzyć na, na, na taką działalność. Powiem tylko tyle, że jeżeli ktoś szuka szczęścia, ale takiego prawdziwego, nie takiego użytego szczęścia, prawda, że, że mamy, że byliśmy, że widzieliśmy, że ym, posiadamy, tylko takiego szczęścia, które jest w środku człowieka, że coś, czegoś dokonał, coś zrobił i w tym momencie <clears throat> chce mu się z tego powodu płakać, <laughs> ze szczęścia, że, że coś takiego się podziało w jego życiu, to to jest właśnie to. To jest, to jest rodzicielstwo zastępcze jest czymś takim, że jeżeli człowiek po paru latach zobaczy, nie wiem, albo dostanie taki, taki rodzaj zwrotu, czy nie wiem, czy wnuk się do człowieka <laughs> przytuli, albo mu podaruje piękny obrazek, to to są te momenty, te, dla których warto żyć i warto to robić i to są, to są momenty życiowe, których ni-, z niczym bym nie zamienił. I, i, i myślę, że jeżeli ktoś szuka prawdziwego szczęścia, to to jest jedna z metod, znaczy z, z rzeczy, które mógłby robić w życiu.
Panie profesorze, dzisiaj wizyta w rodzinnym domu dziecka w Nowym Sączu. Jaka okazja? Nie, to, bo to jest niespodziewana wizyta, muszę dodać.
No mieliśmy, mieliśmy parę dni temu y, takie posiedzenie Komisji Polityki Prorodzinnej y, razem z posłami właśnie poświęcone pieczy zastępczej. No i tam dowiedzieliśmy się tylu fantastycznych rzeczy, że chciałem się dowiedzieć jeszcze więcej. Zresztą ja problematykę rodzin zastępczych znam troszkę też i z bliska, bo mojej kuzynki syn ma w Sączu, w Nowym Sączu właśnie prowadzi rodzinę zastępczą. No ale to, co tam zobaczyłem i to takie, takie normalne, że tak powiem, podejście do ofiary życia w zasadzie dla dzieci, no jest naprawdę tak poruszające, że no musiałem jeszcze tutaj zobaczyć tę rodzinę. Tym bardziej, że akurat jest rodzina rekordzistów. Oni mają trzydzieści lat, państwo, trzydzieści lat prowadzenia tego domu, no i wychowali pięćdziesiątkę dzieci.
No to jest no, naprawdę godne najwyższego uznania. Okazją było to, że mamy Dzień Samorządowca dzisiaj w Starym Sączu, więc odwiedziłem swoje rodzinne miasto z wielką przyjemnością. No już nie miałem o, o, czasu na osobiste, y, sentymentalne spacery, no bo <laughs> wyjeżdżam. Ale tutaj wykorzystałem to, żeby, żeby za-, zaglądnąć do Państwa. Zresztą tu na pewno warto byłoby przyjechać specjalnie w ogóle, także to jest... Tak tylko się złożyło, że akurat byliśmy w Starym Sączu. No i rozmawiamy z tymi, z tymi właśnie bohaterami naszymi i staram się, że tak powiem, odpowiedzieć sobie na pytanie, w czym możemy pomóc jako województwo.
No właśnie, właśnie, bo to jest bohaterstwo. Mało kogo stać na takie bohaterstwo i, i myślę, że to jest godne podziwu, ale równie wiele trzeba poświęcenia, żeby się zająć rodzicielstwem zastępczym, czy prowadzeniem rodzinnego domu dziecka, czy nie ma mody na rodzicielstwo zastępcze już od kilku lat. Czy są jakieś rozwiązania, narzędzia, w którym państwo, samorząd mogłyby zadziałać, żeby zachęcić młodych ludzi do tego, żeby pomagali dzieciom?
No chyba takim pierwszym narzędziem to jest ten wywiad, którego udzielam, bo <laughs> ja na ten temat rozmawiałem już z Telewizją Kraków i Telewizja Kraków pokazała te rodziny i to jest, to jest coś takiego, co pokazuje szerszej społeczności właśnie wasze, wasza działalność mediów, że można w tym powołanie swoje odgadnąć, że to jest piękne powołanie i że to wcale nie jest jakaś taka katorga, to jest heroizm, no bo rzeczywiście nie ma się urlopów. To jest praca dwadzieścia cztery godziny, ale wydaje mi się, z, z tych rozmów z tymi rodzinami można no, wyczuć, że, że oni są po prostu szczęśliwi z tym, co robią. No. Mają w, taką radość w sobie, że to się jakoś im udaje nawiązać. Także myślę, że przede wszystkim trzeba nagłośnić sprawę, że jest w ogóle taka, taka forma aktywności społecznej, że to jest, no to jest wielkiej klasy yy, działalność, że to jest coś, co, co na pewno zasługuje na najwyższe społeczne uznanie. No i w związku z tym, no jeśli ktoś odczuwa powołanie, bo to nie może każdy się tym zająć, to trzeba mieć naprawdę odpowiednią psychikę. To jest kwestia tego, że ci rodzice nie mają pełnych praw opiekuńczych. W każdej chwili mogą dziecko po prostu no, mo-, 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 musieć oddać. Tak jest. Rodzici, rodzinie biologicznej, no to jest no, dla bardzo wielu bardzo trudne. A z drugiej strony państwo tutaj akurat podchodzą do sprawy bardzo elastycznie i nie oglądają się na to, czy dostaną środki, czy nie. Przyjmują również dzieci, które już powinny były wyjść z domu, ale może chwilowo albo na dłużej sobie nie bardzo radzą.
w samodzielnym życiu i no, potrzebują jeszcze tego schronienia. No, także to jest, no, to takie podejście otwarte tych państwa tu jest akurat, no, można powiedzieć, tak budujące, że no, no, mogę tylko, mogę tylko po prostu chwalić. Natomiast, tak jak powiedziałem, uświadomienie ludziom, że, że jest to piękna działalność, że działalność, która może dawać satysfakcję i że no, można sobie dać radę. To jest najważniejsze.
A czy są jakieś narzędzia samorządowe, dzięki którym prowadzenie rodzinnych domów dziecka, prowadzenie rodzin zastępczych byłoby łatwiejsze?
No, znaczy województwo prowadzi, koordynuje tę działalność i w tym sensie, że po pierwsze no, robimy takie kursy dla rodzin zastępczych, to wymaga przygotowania na pewno. Druga sprawa, organizujemy granty, konkursy grantowe na, na wsparcie rodzin zastępczych i tutaj parę rodzin zastępczych uzyskało na jakieś konkretne rzeczy, bo województwo nie może, nie może osobom fizycznym dawać jakichkolwiek pieniędzy. No, może wyróżnić dobrym <laughs> słowem, czyli przyznaliśmy Polonia Minor odznaczenie województwa, tutaj wisi. No, ale to jest bez, że tak powiem, korzyści. To jest honorowe odznaczenie, no wyraz uznania. No i ja teraz tak nieśmiało podchodzę do problemu, żeby wywalczyć, ale to chyba już centralnie pieniądze na, na u, użyczenie samochodów dziewięcioosobowych rodzinom zastępczym, żeby miały większą mobilność, bo uważam, że to by wspomogło proces wychowawczy. No. Gdyby taka rodzina miała samochód, który może wszystkie dzieci zmieścić i jechać sobie gdzieś tam. No, no niektórych stać na to, no, no, ale nie wszystkich. No. Także my, myślę, że to się uda. No, zaraziłem tą ideą posłów, no bo to są już jednak troszkę większe pieniądze. Tak, to znaczy to ja pomyślałem to tak, że to powinno być, to powinna być dotacja dla gminy, która orzeknie, które tam, ile tych rodzin mogłyby taką, takie wsparcie dostać i gmina by dostała pieniądze i użyczała. No bo inaczej się nie da.
Dziękuję serdecznie. Pani jest tutaj tą mocą sprawczą, dzięki której profesor odwiedza rodzinny dom dziecka, no jeden z rodzinnych domów dziecka w Nowym Sączu. Skąd w ogóle taki pomysł?
To jest pomysł, który jest pokłosiem naszego wielkiego święta, które nie tak dawno odbywaliśmy w Małopolsce, pierwszego Małopolskiego Kongresu Rodzin Zastępczych. A państwo Dziedzicowie to rodzina, która, za którą już trzydzieści lat pracy a jako rodziców zastępczych i myślę, że to jest niezwykła okoliczność i dla nas wielka przyjemność i e, ogromny respekt być tutaj w domu u Pawła i u Beaty i razem z panem przewodniczącym sejmiku e, spotkać się z nimi, porozmawiać, zobaczyć, jak na co dzień mieszkają, funkcjonują, choć ja nie jestem tu pierwszy raz, ale pan profesor jest pierwszy raz i jest pod ogromnym wrażeniem tego spotkania.
Proszę powiedzieć, jakie odznaczenia, bo to już pan profesor troszeczkę wspomniał, ale tak bardzo niewiele, na temat tych honorowych odznaczeń, które państwo Dziedzicowie dostali z okazji swojej tej trzydziestoletniej, no, heroicznej pracy.
To jest praca, która, tak jak przed chwilą powiedziała nam pani Beata Dziedzic, jest wielkim darem i myślę, że, że tak jest, że to jest rodzaj powołania, który po prostu realizuje się codziennie, godzina po godzinie, miesiąc po miesiącu i rok po roku. I chcieliśmy w ten szczególny sposób uhonorować rodziny z Małopolski, które właśnie mają za sobą wiele dziesiąt lat pracy z dziećmi z rodzin zastępczych, wiele sukcesów, wiele wyzwań, którym udało się sprostać i znakomitą współpracę z podmiotami, instytucjami publicznymi. I dla mnie to jest ogromna radość i satysfakcja, że mogliśmy nominować do tej nagrody i tę nagrodę uzyskało aż sześć rodzin zastępczych z Nowego Sącza. To ogromne wyróżnienie, niespotykane na mapie Małopolski, ale z drugiej strony w pełni uzasadnione, bo właśnie Nowy Sącz był kiedyś epicentrum tak naprawdę rodzicielstwa zastępczego, nie tylko w, na południu Polski, ale i w całej Polsce. To tutaj tak naprawdę tworzyły się zręby i pod przyszłą ustawę, ale też właśnie pod ten system, żeby placówki, domy dziecka, państwowe domy dziecka znikały z mapy Małopolski na rzecz wsparcia i rozwoju pieczy zastępczej. I wśród nich Paweł i Beata, którzy zostali uhonorowani naszym medalem Polonia Minor, złotym medalem Polonia Minor, który został im wręczony przez i panią minister, i władze województwa. Wszyscy mogliśmy uczestniczyć w tym przekazaniu tych pięknych, symbolicznych medali, które są naszym wyrazem uznania, podziękowania i wyrażania szacunku za tak ogromną pracę na rzecz dzieci.
Jest jeszcze odznaczenie ministerialne.
To prawda. Pani minister Marlena Maląg, która była naszym gościem honorowym wraz z panem premierem Mateuszem Morawieckim, zdecydowała o przyznaniu dziesięciu rodzinom nagród specjalnych, specjalnego medalu i ten medal jako podziękowanie wyrażone przez ministra rodziny został również przekazany państwu Beacie i Pawłowi i pan Paweł Dziedzic osobiście od pani minister Maląg medal odbierał.
Jeszcze pytałam również tutaj pana przewodniczącego, pana profesora o pewne rozwiązania samorządowe, które mogłyby pomóc w promocji rodzicielstwa zastępczego, w tym, żeby młodym ludziom ułatwić decyzję, pchnąć ich do y, takiej decyzji, żeby no, pomagali dzieciom, które tej pomocy potrzebują.
Tak, tegoroczny kongres wyznaczył nam takie kierunki działań i na pewno te kolejne kongresy, które będą już przez nas inicjowane i, i też realizowane, będą nas prowadzić do takich rozwiązań, jakim będą i kampanie nasze regionalne na rzecz promocji rodzicielstwa zastępczego, ale też takiej współpracy z samorządami powiatowymi, które realizują pieczę zastępczą, o tworzenie jak najlepszych, najbardziej optymalnych warunków wspierania rodzin. Mówimy tutaj i o finansach, mówimy tutaj i o tym budżecie pomocniczym, też o takim wsparciu systemowym, instytucjonalnym, psychologicznym, takim wieloaspektowym i wielowątkowym, które jest potrzebne na każdym kroku. To ważne, żeby samorząd potrafił też odpowiadać na takie potrzeby, ale żeby też sam prowadził, czy to wspólnie z nami jako samorządem województwa, czy też indywidualnie, kampanię i promocję na rzecz rodzicielstwa zastępczego, bo przecież no, wszystkim nam przybywa lat. Również i Paweł i Beata przez trzydzieści lat pracy no, będą oby jak najdłużej na tym posterunku, ale no, ten kalendarz nie, nie cofa się. W związku z tym potrzebne nam są y, znakomicie przygotowane do swojej roli, do swojego powołania, jak to dzisiaj powiedziała pani Dziedzic, y, na najbliższe lata. I to są wielkie wyzwania, które również stoją przed samorządem.